Teraz przejdźmy do tego tematu, który wywołał Donald Trump i to dosyć ciekawa mm, sprawa. I nim przejdę do głównego tematu, czyli do potencjalnej gali U F C w Białym Domu, o której wspomniał Donald Trump, na, e, w, która miałaby się potencjalnie odbyć w przyszłym roku, czwartego lipca, ale e, dzisiaj mm, do głosu doszedł szef organizacji P F L i powiedział, że oni też mogą zorganizować w Białym Domu galę i wrzucił tutaj e, najmocniejszą rozpiskę.
I to kozacką.
Mówi, że o, my zrobimy po południu, a U F C wieczorem. Mówi, no w walce wieczoru Francis Ngannou, Vadim Nemkov, super walka, Francis Ngannou w M M A e, zawsze spoko, ale to jest, żaden z nich nie jest Amerykaninem, z czego jeden jest Rosjaninem. W co-main evencie Usman Nurmagomedow, Paul Hughes, czyli takie z całym szacunkiem dla obu panów, bo obaj sportowo są super, ale to jest takie Khabib kontra Conor dla ubogich, mówiąc szczerze, i tam Chris Cyborg, pełno Rosjan na karcie. I teraz, żeby zobrazować, jakie to jest głupie to, co powiedział, to teraz nie chciałbym, żeby organizacja F E N się obraziła, e, czy tam Kuba Borowicz, bo ja to tylko zachowując odpowiednie proporcje, ale można to trochę przenieść na polski rynek, e, bo mamy teraz e, prezydenta jeszcze elekta, który za chwilę zostanie zaprzysiężony, który też ma coś wspólnego z sportami walki, jak on by sobie tak powiedział e, podczas przemówienia po zaprzysiężeniu na urząd prezydenta, że na pierwszą rocznicę wyboru mojej osoby na prezydenta zorganizuję galę w Pałacu Prezydenckim, galę K S W. I wtedy Kuba Borowicz mówi, a, a to my tego samego dnia po południu też byśmy zorganizowali galę i wyrzuca zawodników Fenu, że to będzie ich najmocniejsza karta. No i to tak właśnie mniej więcej wyglądało, kiedy szef P F L-u zaproponował, bo to, to Trump mm, chciał, żeby U F C wspólnie z Trumpem zrobiło galę w Białym Domu, a tutaj zadzwonił, a my też możemy, szef P F L-u.
Ale to według ciebie głupie?
W sensie, no, żeby medialnie ludzie go tam obśmiali i tak dalej, ten pomysł, to głupie, natomiast no, jak jeżeli wychodzi z założenia, że nieważne jak, byleby gadali, no to jakiś tam marketing zrobił tym ruchem na pewno.
No to ja tu się nie zgadzam zdecydowanie, dlatego że ty patrzysz z punktu widzenia...
Nie przeczytam tego, ale Rewek świetnie napisał. <laughs>
Ale przeczytaj, Murzyn z Ruskim walczą w Białym Domu, śmiechu warte. No właśnie nie, bo wy panowie i Rewek i Filip patrzycie z punktu widzenia Polaka. Dla nas rzeczywiście, gdyby miała być jakaś gala na Stadionie Narodowym, czy tam w, w polskim Białym Domu gala się nie odbędzie z oczywistych względów, ale powiedzmy jakieś takie patriotyczne obchody, bo pamiętajmy, że ta gala I to też właśnie szef P F L-u do tego pił. Ona się ma odbywać z okazji, tak ma być taką częścią wielkich obchodów dwustupięćdziesięciolecia Stanów Zjednoczonych, bo no, konkretnie no, ciężko powiedzieć dokładnie, kiedy Stany powstały, no ale uznaje się, że czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy proklamowano niepodległość, to jest ten taki e, czas, który do dzisiaj świętują jako święto niepodległości i to miało być właśnie, mają być w Stanach, będzie okrągła rocznica, dwieście pięćdziesiąt lat, e, będą wielkie obchody, będą i sportowe imprezy z tej okazji, będą i defilady wojskowe i cała masa. Amerykanie to naprawdę fetują na najrozmaitsze sposoby. Niektóre z tych sposobów nam, Polakom, wydają się nieco dziwne, dla Amerykanów są jak najbardziej normalne. No i tam, że tam będzie czarny z ruskim się bił. Dla Amerykanów, u nas w Polsce, przepraszam, jest tak, że my Polacy jesteśmy bardzo, jak na razie przynajmniej jeszcze, takim homogenicznym narodem. Mamy no, wszyscy jednakowy kolor skóry, jednakowy język, no, jest u nas taka zdrowa ksenofobia, no mamy teraz ten konflikt u nas wewnętrzny z tymi przybyszami do nas, zresztą on też tam eskaluje po tych nieszczęsnych wydarzeniach, czy to w Toruniu, czy w Nowem. No, no, wszyscy wiecie, co się dzieje i u nas w Polsce jest zupełnie inne myślenie niż w Stanach. Stany Zjednoczone z kolei to jest państwo bardzo młode, no cztery razy młodsze od Polski ponad i do tego ono było zlepione z imigrantów wszelkiej maści. Stany Zjednoczone to, to nie jest tak, że byli sobie Anglicy i ci Anglicy zostali Amerykanami po tym, jak się zbuntowali przeciwko tam, będąc kolonią przeciwko macierzystemu krajowi, ale tam tak samo byli zlepek ludzi z całego świata w momencie tego buntu. Do tego później adoptowało się mnóstwo innych ludzi, w tym Polaków. Zresztą polecam wszystkim film Gran Torino, który pokazuje, jak te Stany Zjednoczone kiedyś ci prawdziwi Amerykanie, to jest Polak, główny bohater grany przez Clint'a Eastwooda, w którymś tam pokoleniu oczywiście, to jest Włoch, jego ten przyjaciel Goli Broda i teraz oni się już uważają za tych prawdziwych Amerykanów, a oni przyjechali z Europy, z różnych krajów i zbudowali ten kraj i teraz jest pokazany ich niechętne podejście, ich konflikt z nowymi przychodzącymi, chcącymi być Amerykanami, czyli tymi Hmongami tam z Wietnamu, Korei i tak dalej. I to pokazuje, Amerykanie zupełnie inaczej na to patrzą. Dla nas to myślenie Amerykanów jest mało zrozumiałe, ale między nami a nimi istnieje pewna różnica kulturowa. I puentując, przechodząc, bo widzę, że Filip się niecierpliwi, dla nich nie ma problemu, że Rosjanin zawalczy z Murzynem w Białym Domu, żeby uczcić święto państwowe. Oni patrzą bardziej na poziom sportowy tej dwójki, niż na to, że a dlaczego ma walczyć Murzyn z Rosjaninem. Oczywiście tam będą się musieli znaleźć jacyś amerykańscy zawodnicy, nie mówię, że nie, ale tak, żeby podnieść poziom sportowy, Amerykanie patrzą na to, że jak ma być gala taka fest z rozmachem, z jakiejś wielkiej okazji, to muszą być tak samo walki fest wielkie sportowe. Ja bym się nie zdziwił, zaraz ci oddam głos, ja bym się wcale nie zdziwił, jakby tam właśnie U F C ściągnęło sobie McGregora, wykopało spod ziemi i zestawiło go z jakimś... To było irracjonalne by to było z punktu widzenia sportowego w tym momencie, ale to byłoby boom, jeżeli chodzi o taką medialną otoczkę, a z kolei tutaj to by było idealnie sportowe, taki Nemkow z Ngannou. I to Amerykanie na to patrzą, Amerykanie to doceniają. W Ameryce to naprawdę jest bardzo mocno, oni, taką ciężką pracę i poziom sportowy Amerykanie doceniają dużo bardziej niż inne narody, przynajmniej na pewno bardziej niż my. I ja się wcale nie dziwię, to jest fajna propozycja tego szefa P F L-u. Chce, podpiął się, żeby narobić huku. Czy mu to wypali, to ja wątpię, ale pewnie jakąś galę przy tej okazji wielką zorganizuje, niekoniecznie w Białym Domu, ale też pewnie Trumpa chce zaprosić i pewnie Trump się na takiej gali pojawi.
Wiesz co, to propozycja, o, Donald Trump mówi, ja będę pił u siebie w Białym Domu Coca-Colę oryginalną i przychodzi y, kola z Biedry i mówi, ale my byśmy też chcieli, żeby nas lano u ciebie w Białym Domu. To jest mniej więcej taka proporcja, bo ja się nie zgadzam tutaj z tym, że Amerykanie doceniają poziom sportowy, bo owszem, to jest dobra walka, ale w organizacji, która dla Amerykanów nie jest niczym dużym.
O nie. Nie?
Biały Dom, wydarzenie z okazji dwieście pięćdziesiątej rocznicy założenia, czy tam powstania Stanów Zjednoczonych, to ma być duże wydarzenie, które ma firmować największa organizacja M M A na świecie U F C, a nie P F L z starciem Ngannou Nemkow, które jest sportowo owszem dobre, no ale w trzeciej walce od góry Dakota Ditcheva z Liz Carmouche to nikogo nie będzie interesowało i owszem, do gali w Białym Domu swój akces już zgłosił Conor McGregor, który powiedział, że z Michaelem Chandlerem by zawalczył. Chandler oczywiście pewnie już mu się dolary w oczach, jak na tych maszynach w kasynach, jak naciskasz i ten, to dolary od razu wyskoczyły. Pewnie i tak do tej walki nie dojdzie, bo go McGregor znowu <laughs> wykolei i zrobi zagubka. Jon Jones nagle, który jest emerytowany przez dwa tygodnie, wraca pod kuratelę U S A D y i to takimi ludźmi byłaby obsadzona ta gala, bo dla takich ludzi, nawet jak możemy mówić, że Jon Jones uciekł trochę przed Tomem Aspinallem, ale pewnie trochę mu to M M A już, no, nie, nie ma nic tam ekscytującego, pewnie trochę boi się tego Aspinalla, ale nie ma też takiego yy, takiej rzeczy, która wyzwala w nim jakąś taką chęć, żeby gonić za jakimiś tam sukcesami, bo swoje już zrobił, a tutaj jest ryzyko, że go pobije jakiś brytol. I to samo jest z McGregorem. Nachapał się kasy na tym M M A tyle, ale wystąpić w Białym Domu na gali, która pewnie prędko się nie powtórzy, to wszyscy ci najwięksi
Przez dwieście pięćdziesiąt lat prawdopodobnie.
Tak, to wszyscy ci najwie-, a to w zależności od tego, jaki będzie prezydent, bo jakby prezydentem był Biden albo Kamala Harris, to absolutnie by się coś takiego nie wydarzyło.
Nie, chodzi mi może o dwustupięćdziesięciolecie, okrągła rocznica niepodległości Stanów Zjednoczonych.
No tak, no ale to jak za dwieście pięćdziesiąt lat na e, tą pięćsetną rocznicę e, nie będzie mm, odpowiednik Donalda Trumpa, tylko od przeciwnej strony politycznej, to też by raczej taki pomysł nie padł. Ale wracając, no to jak masz możliwość y, i widzisz, jakie to generuje zainteresowanie, y, Dana White już też mm, razem ze swoim całym sztabem ludzi, którzy pracują, zauważył te ruchy i Conora McGregora i Jona Jonesa, że tam można tak zmonetyzować tę galę i przychodzi taki e, Davis, który mówi, a my z P F L-em też możemy przyjść z taką kartą walk, która nie przyniesie żadnych zysków w porównaniu z tym, co zrobiłoby U F C, to jest po prostu śmieszne.
Ale to jeszcze raz, ja nie mówię, że oni tam zrobią przedwalki dla U F C, tylko narobi szumu i też zrobi fajną galę. Nie w Białym Domu, tylko, no nie wiem, pewnie nie w Waszyngtonie w ogóle, ale dajmy na to w Las Vegas. Narobi szumu i chodzi o reklamę i wiesz, i to się włączy w te wielkie obchody, które w całych Stanach będą naprawdę huczne.
A ty jak oceniasz tą decyzję Dona Davisa, Bartek, w związku z tym, że postanowił zaproponować galę P F L w Białym Domu przed galą U F C?
Jeżeli chodzi o samą kartę walk, no to y, hashtag nikogo, prócz walki wieczoru, może właściwie prócz Ngannou, no bo nie oszukujmy się, no nikt nie będzie się specjalnie y, podniecał walką Lee Carmouche. Y, a co do tej, co do tego wpisu jego, to ja uważam, że po prostu chodziło o to, żeby zrobić ruch w sieci. Że on, on, on jest świadom tego, że to się prawdopodobnie nigdy nie wydarzy. I jeżeli miałoby odbyć się jakakolwiek gala i tylko jedna, no to będzie to oczywiście U F C. I tak naprawdę w U F C, gdyby zorganizowali walki z samych gości z top pięć każdej dywizji po jednej walce, to już by było ciekawsze niż ta karta P F L-u moim zdaniem, którą zaproponował Don Davis. I wydaje mi się, że po prostu to chodzi o to, tak jak Tomek powiedział, że on może, oni mogą zrobić galę sobie w Vegas, też czwartego i stwierdzą, że to są według nich takie obchody i ci mają tam, okej, fajnie, spoko, ale my też chcemy to jakoś zrobić, będą próbowali to zmonetyzować, ale, ale moim zdaniem on wie, że to się nie wydarzy w Białym Domu.
A to jakby zrobili w tym samym dniu galę i wystawili powiedzmy swoje najmocniejsze działa, to dopiero by sobie strzelili w kolano. To wyobraźcie sobie, znów trochę przeniosę to na polski rynek, Jak mamy konfrontację K S W z Fenem, zdarzało się to w przeszłości i Fen medialnie umierał, ginął w natłoku materiałów z K S W i tym, że zawodnicy czy tam postacie z K S W przebijały ich medialnie. I teraz gdybyśmy mieli taki odpowiednik na polskim rynku i K S W wystawiłoby swoje najmocniejsze działa i zrobiliby to powiedzmy w Pałacu Prezydenckim, a Fen zrobiłby galę, nie wiem, w Ostródzie, ale też z najmocniejszymi działami, to by zginęli. I to samo wydarzyłoby się z P F L-em, gdyby w tym samym dniu przy tak eksponowanym wydarzeniu w Białym Domu z Conorem McGregorem i Jonem Jonesem i innymi mocnymi nazwiskami na karcie zrobiliby swoją kartę walk solidną, która normalnie by przyciągnęła fana M M A, to w ogóle by to przeszło bez echa i nikogo by nie zainteresowało, więc robienie w tym samym dniu gali czwartego lipca to będzie duży błąd ze strony P F L-u, jeżeli chodzi o marketing, w mojej opinii.
Ale oni nie zrobią tego samego dnia. To zaproponował, że zrobią przed nimi tak jakby. To, to wiadomo, że nie wypali, ale te obchody święta dwustupięćdziesięciolecia to będą tak jak obchody tysiąclecia państwa polskiego. Nie wiem, czy no, pewnie nikogo z naszych słuchaczy łącznie z nami nie było wtedy jeszcze na świecie, ale to nie było tak, że jednego dnia, to był cały rok obchodów, ten dziewięćset sześćdziesiąty szósty i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym te wszystkie szkoły na tysiąclecie budowano, to wtedy cały naród się zerwał, było wielkie świętowanie. Podobnie będzie w Stanach. Sta-, Amerykanie, apogeum wszystkiego będzie oczywiście czwartego lipca, e, ale ogólnie to będzie cały taki rok i no, w okolicach czwartego lipca tam będzie dużo, dużo różnych wydarzeń i wszystkie będą się podpinały pod to właśnie ten American Dream, przez to, bo to właśnie o ich niepodległość i tak dalej. To będzie cała masa różnych pewnie spektakli, parad, defilad, pewnie jakieś filmy powstaną, wyjdą wtedy. To będzie no naprawdę Amerykanie no żyją tym bardzo mocno.
Ja dałem ankietę na czat, czy gala w Białym Domu to hit czy kit i e, póki co e, większa część głosów jest na to, że kit. Ja uważam, że, że to jest właśnie ruch, który przy tym jak zainteresowanie ogólnoświatowe M M A trochę pikuje w dół, mogłoby dać drugie życie tej dyscyplinie, bo to naprawdę by było coś dla takich zawodników, może teraz trochę przesadzę, ale tacy, do czego nawiązywałem już wcześniej, pomimo tego, że uważam, że Jon Jones stchórzył przed Tomem Aspinallem, bo miał dużo do stracenia, to w jakimś tam stopniu tacy zawodnicy jak Jon Jones i Conor McGregor na różnych polach tej dyscypliny trochę przeszli grę.
I'm surprised.
I ich już mało rzeczy tam ekscytuje, a rzucony tylko taka zajawka przez Donalda Trumpa spowodowała, że oni już się uruchomili, że Jon Jones już jest aktywny, pomijając już fakt, że jest znów pod kuratelą e, Agencji Antydopingowej, to dzisiaj wrzucił taki tweet, że w zasadzie to on e, woli być łowcą, a nie zwierzyną, e, nawiązując do Toma Aspinalla, i skomentował tam taką grafikę właśnie na tle Białego Domu, gdzie Aspinall leży znokautowany, a Jon Jones stoi na klatce, że to się może wydarzyć. To powoduje, e, a jak naprawdę jedna karta walk, pewnie by był zgrzyt, jak umiejscowić to i, i szanse na to, że obaj by na tej karcie walk się znaleźli, byłyby małe, ale karta walk U F C w Białym Domu z Jonem Jonesem, Conorem McGregorem i innymi pewnie znakomitościami, to byłby hit sprzedażowy pay-per-view, zmonetyzowaliby to. Sam Donald Trump mówi, że to było wydarzenie na dwadzieścia pięć tysięcy widzów. Nie wiem, gdzie on by to upchał, bo to na pewno nie byłoby w środku, bo nie dysponuje raczej taką, e, takim pomieszczeniem e, Biały Dom, bo tam e, nawet sprawdzałem, to tam na kilkaset osób jakieś wydarzenia się odbywały, być może się mylę, ale wydaje mi się, że to by trzeba było te ogrody, które są wokół Białego Domu, gdzieś tam to by była gala plenerowa po prostu na terenie e, Białego Domu, bo w środku na dwadzieścia pięć koła to tam raczej by gali nie zrobili.
Coś wymyślą, Amerykanie są pomysłowi, przedsiębiorczy pod tym względem. Dla mnie to mega hit, raz, że no, trzeba coś robić, żeby rozwijać coś nowego i teraz nowością było pojawianie się Donalda Trumpa na galach U F C, które zyskały w tym środowisku republikańskim bardzo mocno, jednocześnie straciły w środowisku demokratycznym, no ale demokraci to akurat ogólnie nie są raczej tacy do walk, do broni i tak dalej, oni mają odmienny światopogląd, ich co innego interesuje. E, ale to w tym, w tej części republikańskiej bardzo mocno rozpropagowało wśród trumpistów i teraz w tym momencie wprowadzenie tego do Białego Domu to jest jakiś kolejny krok, a tam ciężko wymyślić coś nowego i w tym momencie, tak jak mówi Filip, to byłby naprawdę hit i to w Amerykanach by coś nowego jakieś by pchnęło. No, no,
A ja myślę, że na całym świecie by to był, bo to by była informacja, że taka gala z takimi mocnymi nazwiskami, bo powiedzmy sobie nawet dla e, tych przysłowiowych niedzielnych fanów e, takie nazwiska jak Conor McGregor i Jon Jones jednak coś im tam dzwoni. E, doszłaby informacja, że biją się to i Polsat transmituje galę U F C, podejrzewam, że oglądalność byłaby dużo wyższa, nawet jakby to były właśnie, znaczy no byłyby to godziny nocne, to by spowodowało zainteresowanie chwilowe pewnie w, w tej mniejszej skali światowej, ale jednak na o takim ogólnoświatowym rynku M M A byłoby duże zainteresowanie tym wydarzeniem.
no pewnie by było, bo zwykle jest tak, że co tam Amerykanin wymyśli, to cały świat powtórzy, się tym zainteresuje, więc na pewno by to pchnęło trochę. Potem kwestia, co dalej z tym zrobią, no ale no jest to jakiś taki niestandardowy ruch i według mnie to byłby hit właśnie.
Marketingowo na pewno to jest ogromny hit i no nie wiem, pewnie na całym świecie każdy by się tym zainteresował, no bo umówmy się, słyszysz, mieszkasz gdzieś, nie wiem, powiedzmy nawet w Wietnamie i dostaniesz informację, że jest gala M M A, a interesujesz się M M A i akurat jest w Białym Domu, no to jest marketingowo to jest hit.
No.
Ciekawi mnie bardziej, jak oni by to chcieli zorganizować, no bo te błonia tam wkoło Białego Domu, tak jak dzisiaj sprawdzałem, mają około siedem, do, od siedmiu i pół do ośmiu hektarów. Pewnie jest to ciężkie do zorganizowania, ale, ale kto miałby to zorganizować, jak nie Dana White i prezydent Trump, no umówmy się.
No dokładnie.
E, bo i tutaj znowu wracamy do tego, czy mnie by interesował pojedynek McGregora z Chandlerem? Absolutnie nie. Walka z czapy. Ale jeżeli by się odbyła na tej gali, to zainteresowanie takich właśnie niedzielnych fanów, czy ogólnie e, ludzi, którzy może na M M A tak nie zerkają jak my co tydzień, byłoby bardzo duże. Bo Jon Jones z tym Tomem Aspinallem by mnie interesował e, mimo wszystko. E, chociaż im dłużej to się nie, nie wydarzy, tym, e, tym mniej, ale e, no to było na pewno ciekawe wydarzenie, o którym pewnie byśmy rozmawiali i tu na łamach podcastu nam by to dostarczyło kontentu, y, który byłby raczej mm, dobrze oglądany, więc wydaje mi się, że fajnie, gdyby to się <laughs> wydarzyło dla dyscypliny.
Rewek chciałby obejrzeć, jak Majki nokautuje Rudego, gorzej jakby było odwrotnie.
Właśnie mm, to już y, w sensie źle wyglądał Chandler w ostatnim pojedynku, ale walczył jeszcze Chandler ostatnio, a Conor McGregor to mm, wiadomo jak ostatnio tam,
No, du- dużo by się mogło wydarzyć.
Ja mam inny pomysł na tę walkę.
jaki, że obaj się nokautują?
Nie, nie, ja mam pomysł inny na przeciwników. Ja bym postawił tam McGregora i Colby'ego Covingtona.
Colby'ego? Czemu?
No bo Colby y, od zawsze się deklarował jako republikanin, także to też pewnie jakiś smaczek. No wiadomo, że tam Trump wychodził z jego walki chyba ostatniej, no ale, ale mimo wszystko i, i myślę, że to by mogło zrobić szum. On w tych czapeczkach swoich y, z flagą Stanów Zjednoczonych tak ubrany. Myślę, że, że to by mogło zrobić szum też.
No pewnie miałby swoje miejsce na karcie, ale wydaje mi się, że McGregor jakby miał wrócić, to właśnie tylko na walkę z Chandlerem.
Ale nie, nie. McGregor jest co prawda Irlandczykiem, ale on jest taki republikanin team, więc bardziej to musieliby do e, Covingtona znaleźć jakiegoś zatwardziałego demokratę, antytrumpistę i wtedy by to wzbudziło emocje takiego zawodnika, że byłoby walka sportowa, ale w tle na tego stawiają republikanie, na tego demokraci, to tak jakby w Polsce wychodził jeden pod szyld, na spodenkach miałby PiS, a drugi na spodenkach P O, K O. Czy tam jeden miałby Tuska, a drugi Kaczyńskiego.
W narożnikach by ich mieli.
No, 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 no na przykład, nie? No to, to by Pol-, spolaryzowana Polska, to by cała to oglądało. Jo, co to by się działo, to nawet nie chcę chyba wiedzieć. Także ja bym tam nie przyjaciela Trumpa, no bo powiedzmy, że McGregora nazwiemy przyjacielem Trumpa, bo oni są wszyscy friends. Amerykanie mają inną definicję przyjaźni, ale właśnie jakiegoś Covington, czyli taki zdeklarowany prawicowiec z jakimś lewicowcem i w tym momencie takim o takich ostrych poglądach niech się leją i niech to nawet w tym momencie przyjdą ci demokraci, co normalnie M M A nie oglądają, ale przyjdą zobaczyć, jak nasz chłopak dojedzie tego.
A to, to tam by się nadawał do ta, z jakimś zawodnikiem, który albo ukrywa te poglądy i musiałby je wyrzucić, takie lewicowe, to Sean Strickland by był dobry do takiego pojedynku.
A Strickland to jest lewak?
Nie, no właśnie nie.
Właśnie się zdziwiłem.
Strickland, Strickland reprezentuje bardzo tą taką prawą stronę mocno przeciągniętą i musiałby dostać kogoś o, mm, kto maluje, wiesz, paznokcie <laughs> albo coś.
To jest patus.
Tutaj Adesanya, ten pojedynek już widzieliśmy.
Tylko u Stricklanda to jest aż niesmaczne, bo to jak ostatnio moja koleżanka go nazwała, że to jest redneck. No bo to rzeczywiście jest taki patus, trzeba przyznać, Strickland, że on co ostatnio pokazał, pewnie o tym też powiemy za chwilę, no bardzo niesportowe zachowanie, kiedy był...
A to już mówiliśmy tydzień temu.
A mówiliśmy, tak? No okej.
To mówiliśmy, no.
E, ale tak już, bo rozmawialiśmy o tym, jakby to było duże marketingowo wydarzenie, ale czy uważacie, że to się wydarzy w przyszłym roku, czy rzucił Donald Trump, ale jest to nierealne do, do zrobienia tego czwartego lipca?
Znaczy jest to oczywiście realne i czwartego lipca i w inne dni, bo to nie musi być koniecznie czwartego lipca, to akurat tutaj Davis zasugerował, że to byłoby kozak czwartego lipca. Eee, no ale ja myślę, że, e, że to się odbędzie raczej. No czemu miałby się nie odbyć? Trump to jest taki prezydent w stylu nie ma rzeczy nie do zrobienia, jest kumplem Dany White'a, mocno też buduje swoją taką markę właśnie w oparciu o to U F C i bywa tam ze wszystkimi się wita, jest taką twarzą teraz U F C na każdej gali, jak tylko może to jest, na tych większych oczywiście zawsze go widać, tam wszyscy sobie z nim fotki robią, zbijają piątkę i to nawzajem się Dana White się trochę ogrzewa w jego słońcu i vice versa, obie strony na tym zyskują. I jeżeli powiedział, żeby chciał coś takiego zrobić, no akurat Trump, to czemu miałby tego nie zrobić?
A ty jak, Bartek, uważasz, myślisz, że to się odbędzie?
Bardzo bym chciał, ale mam mieszane uczucia i myślę, że może się to nie odbyć.
No to ja podobnie. Ja też bym chciał, uważam, że to by było bardzo spoko dla dyscypliny, dla kontentu na naszym <laughs> kanale, ale że może się to nie wydarzyć. Ciężkie do zorganizowania by to było, żeby to wszystko, jeżeli faktycznie tam mieliby wpuścić dwadzieścia pięć tysięcy widzów,
No a czemu nie? Co to za problem postawić taką tymczasową arenę, potem ją rozebrać? To już
znaczy to by musiała być gala pod gołym niebem, domyślam się, tylko oktagon zadaszony, nie?
w lipcu, no, no w lipcu co za problem.
To, to, to znaczy, to znaczy, to znaczy, oczywiście, że można by to było zrobić, można by było postawić y, tak naprawdę wszystko, skoro y, Arabowie stawiali stadiony i po Mistrzostwach Świata je rozbierali za kilka miliardów, to można zrobić wszystko.
No.
Tylko ja myślę, że tam prócz y, możliwości, jak to zrobić, to wchodzą też y, kwestie polityczne i to, że y, no i, i doradcom Trumpa, i, i, i drugiej stronie politycznej, i, i innym osobom związanym z tym środowiskiem politycznym może nie do końca y, się kalkulować to i podobać, że w koło Białego Domu i takiego miejsca y, trochę kultu dla Stanów Zjednoczonych odbędzie się mordobicie.
I to znowu y, uważam, że nie rozumiecie, znaczy ty, Bartek, teraz nie rozumiesz mentalności Amerykanów. U nas to rzeczywiście, już nawet u nas w Polsce, gdzie na początku było, że fuj, mordobicie, Amerykanie przez lata, ale lata rozwoju W W E się naprawdę przyzwyczaili do czegoś takiego, kochają ten sport. Teraz kochają U F C, oni traktują tego jako mordobicie, tylko jako sport. Owszem, mówią, o, czyste barbarzyństwo, to jest po prostu piękne, zwłaszcza ta strona republikańska. I to nie będą mieli z tym Amerykanie, ta część republikańska, żadnego problemu, a jeżeli t-, Donald Trump będzie mógł trochę zagrać na nosie demokratom, to tym bardziej to zrobi, tym bardziej zagra i no i co, co mu zrobią, jeżeli potrafił akcja demonetyzacja wziąć i zbombardować ten Iran, rzucić tą bombę na ten podziemny kompleks, gdzie tam niby przygotowali te bomby atomowe, <laughs> to co to dla niego będzie wziąć i zrobić taką galę przy Białym Domu? No żaden problem w mojej opinii.
E, dobra, no to e, zerkam, że tutaj nie za bardzo e, użytkownicy z naszego czatu e, ten pomysł e, lubią, e, co jestem zdziwiony faktycznie, bo nawet samo to, że Donald Trump powiedział o potencjalnie zorganizowanej gali, napisały o tym mainstreamowe portale, nie tylko branżowe, wręcz te pierwsze informacje podawały te mainstreamowe, duże portale, co też pokazuje skalę, jak to szeroko by się odbiło światowo.